Witam na moim kanale osoby spod znaku Panny i zapraszam Was do czytania na miesiąc sierpień. Zobaczmy, co ciekawego na Was w tym miesiącu czeka. I co my tutaj widzimy? Patrząc na te wszystkie karty, to co rzuca się w oczy, to jest wysyp monet. Świadczy to o tym, że Wasza sytuacja materialna w tym miesiącu naprawdę będzie bardzo dobra. Tutaj dziesiątka monet. Na tej karcie widać takie dobre życie rodzinne, czyli wygląda na to, że zrobiliście już wcześniej coś, co właśnie w tym miesiącu przyniesie rezultaty w postaci bardzo dobrej sytuacji finansowej. Ponieważ na obrazku jest jakby widoczne całe pokolenie, jest widoczna cała rodzina, swoim wcześniejszym postępowaniem przyczyniliście się do tego, czy przyczyniłyście, że Wy i Wasza rodzina będziecie w dobrej sytuacji, tak, tej dobrej sytuacji materialnej przez jeszcze długie lata. Coś, co będzie procentowało przez wiele następnych lat i także dla następnych pokoleń. I jakby tego było mało, potwierdzeniem na to wszystko jest kolejna karta w Waszym rozkładzie, karta siedmiu monet, na której widzimy mężczyznę, który cieszy się z tego, Co zakwitło w jego ogrodzie, tak? Zbiera plony. Czyli dotychczas pracował on bardzo ciężko, a wreszcie może odpocząć i zebrać to, co wcześniej zasiał. To jest potwierdzeniem tego, że wcześniej wy pracowaliście czy pracowałyście bardzo ciężko na to, żeby móc zebrać właśnie teraz w sierpniu te plony waszej ciężkiej pracy i móc się z tego cieszyć. Teraz jest czas na odpoczynek i na to, aby patrzeć pozytywnie w przyszłość i już nie martwić się o ciężkie czasy i o to, co Was czeka. Ta trzecia karta w Waszym czytaniu, karta cesarza, symbolizuje taką męską energię, autorytet i samodyscyplinę, czyli pokazuje Wam, że dzięki tym takim męskim cechom byłyście w stanie osiągnąć to, do czego w tym momencie doszliście czy doszłyście. Ten sukces, który okupiony był ciężką pracą i takim osobistym wkładem, naprawdę się Wam należał. I ostatnia karta, znowu ósemka i monet oczywiście, jest potwierdzeniem tego wszystkiego, co było we wcześniejszych kartach, czyli że zasłużyliście na to, do czego doszliście, że ten cały wkład, ta cała ciężka praca, wasz talent, wasze samozaparcie doprowadziło was do tego momentu i teraz właśnie w sierpniu możecie z tego korzystać i być może to jest dobry czas, żeby teraz wybrać się gdzieś na wakacje i korzystać z tych plonów, które zebraliście.
Nic dodać, nic ująć. Warto było czekać na ten moment i na ten sukces i na tą wspaniałą sytuację finansową. <laughs> Bardzo Wam dziękuję za odwiedzenie mojego kanału, za wysłuchanie mojego czytania i zapraszam Was serdecznie na kolejne moje czytania. Pozdrawiam serdecznie.